Wrocławskie studio Far From Home zaprezentowało światu survival akcji, który rozgrywa się na zniszczonej ziemi. Forever Skies ukaże się jeszcze w tym roku na platformie Steam w ramach wczesnego dostępu. Twórcy chcą bowiem wykorzystać informacje zgłoszone przez społeczność, by w efekcie końcowym zrealizować produkcję, która zadebiutuje na pecetach i konsolach aktualnej generacji. W grze wcielimy się w naukowca, który powraca na Ziemię z kosmosu długo po tym, gdy nasza planeta została doszczętnie zniszczona wskutek katastrofy ekologicznej. Cytując, w nowej równowadze biologicznej planeta jest pokryta grubą warstwą toksycznego pyłu, ponad którym bohater unosi się w zaawansowanym technologicznie sterowcu, wyposażonym w laboratorium badawcze, warsztat pracy, szklarnię, spiżarnię i pomieszczenie mieszkalne. Celem gracza będzie stworzenie sobie warunków do przetrwania w tym nieprzyjaznym środowisku, a następnie rozpoczęcie badań naukowych prowadzących do pozyskania cennych zasobów znajdujących się pod warstwą pyłu. Zostaną one następnie wykorzystane do stworzenia remedium na tajemniczą chorobę trapiącą bohatera i jego najbliższych tam, skąd przybył. W celu pozyskania zasobów gracz będzie musiał udać się pod warstwę pyłu. Tutaj czyhać na nas będą nowe, groźne formy życia. Ze względu na wciąż niewystarczające zapasy amunicji, gracz będzie przynajmniej się starał nie wchodzić im w drogę. W innym wypadku czekać nas będzie bezpośrednia walka z nieprzyjaznymi stworzeniami. W ramach wczesnego dostępu Forever Skies zaoferuje wyłącznie tryb dla jednego gracza. Docelowo deweloperzy zamierzają dorzucić również możliwość zagrania w kooperacji. Na platformie Steam jest już dostępna karta produktu, także śmiało można dodawać pozycję do listy życzeń.